Dzień dobry bardzo, z kawusią na tarasie, a to co słyszycie, to jest deszcz. Doczekałam się, łyczek kawusi razem z wami. Dzisiaj potrzebuję kawy, bo powiem wam, że noc była straszna. No może nie tak bardzo straszna, no ale, ale, ale to o tym może potem, a chwilowo to tylko pokażę wam, jak pada i zmykam do domu, bo trochę chłodno jest, ale bardzo się cieszę z tego deszczu, bo w końcu będę miała wszystko podlane. Można powiedzieć, że równo pada, więc jest spoko. W nocy był koszmar, w nocy bardzo lało. Myślałam, że nie, myślałam, że mi już przez dach przecieka, ale na szczęście nie, ale o tym to później. Na razie piję herbatkę. Życzę Wam oczywiście cudownego dnia i lecimy z tym dniem. Muszę sobie jakąś robotę domową wynaleźć, a jak nie, to dziecieczkami się trochę zajmę. Także coś tam będziemy robić. Może coś upiekę. E, o, trochę zawiewa teraz, tak mocniej, ale dobrze, niech sobie popada. Niech sobie popada, choć już e, można by było, wiecie co robić? Zboże żniwować, ale o tym to też potem. Dobra, uciekam, bo będę z wami gadać, a wy będziecie patrzeć się w chmury i w deszcz. I dzień dobry bardzo, twarzą w twarz. Muszę wam powiedzieć, że już jest po moim deszczu. Także deszcze już poszły, ale yy, no trochę polały. Ja sobie robię właśnie śniadanko. Wzięłam sobie ten yy, chlebuś, co wczoraj kupiłam w Lidlu. Więc będzie w holu zakupowym. Antoś też się z wami wita.
Dobry.
Antoś już po śniadanku. Muszę wam powiedzieć, że z powodu y, tej ulewy nocnej, w sumie można powiedzieć, że już porannej, bo to była trzecia godzina, jakoś przed trzecią dokładnie, no to dopiero dom budzi się do życia. No poza mną, bo ja to już śmigam od samego rana, nie? Ale dom właśnie budzi się dopiero do życia, bo dzieciaki też nie mogły spać z powodu właśnie tej ulewy, bo naprawdę bardzo mocno lało w nocy. Momentami to miałam takie wrażenie, że jakby mi ta woda już dostaje się do domu. Nie wiem, to pewnie takie, wiecie, podświadomość bardziej, a że spałam, no to tym bardziej tak może mi się coś śniło, bo naprawdę bardzo, bardzo lało. I nawet budziłam się, wstawałam oglądać, czy nigdzie mi dach nie przecieka. Wiem, schizy takie. Ale to nie o tym miało być. Dobrze, że popadało w nocy bardzo intensywnie, nawet i burza była, bo grzmiało, ale chyba nie jakoś tak mocno. Mm.
Po prostu grzmiało. Mi się wydaje, że gdzieś dalej była ta burza, te grzmoty, a u nas po prostu tylko ten odgłos, no i ten deszcz. Później jak tak Wam nagrywałam, to już spokojnie padało i chwilę temu przestało. Zrobiłam sobie oczywiście już obchód, bo byłam i u kurczaków, i w warzywniaku. Także jest podlane, ale woda nigdzie nie stoi. I jak trochę obsiąknie ta rosa z tych y, krzaków, to zamierzam po południu chyba pójść tam trochę przepielić w warzywniaku, żeby te chwasty mi nie rosły i posieję sobie przynajmniej koperek, póki mam mokrą ziemię, żeby mi jeszcze wzszedł, bo niestety, ale tamten coś nie widzę. I jak znajdę nasiona szpinaku, to szpinak też chyba sobie jeszcze raz posieję, tylko chyba w innym miejscu. Dobra, ale to nie o tym, bo miało być tak. Próbowanko chlebusia, także chlebuś sobie już tutaj spróbowałam i jest bardzo dobry, muszę Wam powiedzieć. Naprawdę smaczny, tylko że Wam powiedziała, że może trochę przysłony, ale ogólnie jest dobry. Zrobiłam sobie oczywiście pomidory z mozzarellą, bo miałam taką już, co już wychodzi mozzarella z daty ważności, więc dlatego sobie zrobiłam. Herbata ta jaśminowa, bardzo dobra, też Wam polecam. I jeszcze sobie dzisiaj spróbuję ten pasztecik, bo muszę go też zjeść. A u nas za pasztetem nikt nie przepada, tylko ja. Więc sobie go spróbuję, zjem i zaraz Wam powiem od razu, czy jest smaczny. Nie wiem, czy Wy taki pasztecik kupowaliście, czy nie, ale ja mam go pierwszy raz. Powiem Wam, że tak zapach ma bardzo przyjemny. Tutaj też nie można się niczego przyczepić, bo bardzo ładnie wygląda. Już Wam nie będę podnosiła, bo może właśnie Wy go też znacie i lubicie. Mm, bardzo dobry. No wiadomo, że to nie jest to samo co domowy, ale w smaku jest bardzo dobry, także jeżeli macie ochotę, to Wam polecam oczywiście też taki pasztecik z Lidla, z indyka. Mm. Myślę, że naprawdę y, faktycznie jest taka ilość mięsa, jak tutaj jest napisane. Bo to jest dziewięćdziesiąt cztery gramy mięsa z indyka, dwanaście gram wątroby i siedem gram serc z indyka. I taki ma skład, więcej tutaj nic nie ma. Ewentualnie może mieć jaja, mleko, seler, gorczycę, soję, ale żadnych dodatków, samo mięso i nic więcej. Bułka tarta, dobra.
Tłuszcz z indyka, bułka tarta, mąka pszenna, drożdże, sól, woda, kasza manna z pszenicy, przyprawy, zioła, sól, glukoza. Także myślę, że o, możecie sobie zatrzymać, przeczytać. Myślę, że skład jest bardzo fajny. Dobra, ja sobie robię kanapeczki, jem moje śniadanko, biorę się do roboty, na razie w domu. Mam w planie uprasować sobie firanki i zasłony, to jeszcze Wam powiem. Albo może Wam nie powiem, tylko Wam pokażę. Także biorę się na razie do ogarnięcia domu. A później, tak jak Wam wspominałam, idę pielić ten warzywniak chyba. Raczej może nie chyba, tylko na pewno. Tak, znowu siedzi intruz na oknie, dlatego tak się spojrzałam. I, i co? E, to to. A, i muszę wymyśleć jakiś obiad dla dzieciaczków, bo dla siebie obiad mam z wczoraj, a dla dzieciaczków nie mam, więc muszę się doświadczyć, co chcą jeść. A poza tym Julcia tutaj ma już genialny plan wyjazdu do koleżanki. I tutaj mi od wczorajszego wieczora jęczy, bo chyba koleżanka jej wczoraj, wczoraj zaprosiła. Jęczy mi tutaj właśnie, żeby ją zawieźć do koleżanki. Hmm, ale jak będzie, no nie wiem, czy jeszcze się zmieni ta pogoda, czy nie, czy będzie słońce, bo jak będzie padało, to tak niekoniecznie, bo w sumie no to ja nie wiem, co będę robić dziewczyny też i w domu. Dobra, ale to już nieważne. Ja zajadam i do Was się później znowu odezwę.
Serwuję.
Dzisiaj kuchnia na obiad serwuje makaron z serem i ze skwarusiami.
Jest też ogólnie jednym z
To będą jeść chłopaczki, bo Julci już nie ma, Julcia już pojechała do koleżanki. A ja mam obiad z wczoraj, czyli ziemniaki, łosoś i zostały jeszcze trzy. E, trzy co?
tym, że tutaj tej rozgrywki
Paluszki rybne. I zaraz sobie to zagrzeję, zrobię sobie, nie wiem, albo ogórka, bo mam ogórki z ogródka, więc albo ogórki sobie zrobię, albo pomidora, to zobaczę, jeszcze coś tam sobie dorobię.
celem rozgrywki
I taki będzie obiad. Antoś coś się tam, tutaj się tak Mateuszkowi mojemu wysypało, a tutaj Antoni nadal buduje.
Wszystko, co chciałem, to kupiłem. Ważne rozgrywka praktycznie chciałem.
I coś dzisiaj nie w humorze jest mój syneczek.
Owszem, są jeszcze
Syneczku mój, co ci się dzieje?
czego nie kupiłem tutaj w serii pierwszej, ale albo nie kupiłem w serii trzeciej, albo dopiero kupiłem w serii trzeciej trafiłem mapie na mapie Reggae, też na wróciłem znowu.
Co? Coś się nie chce trzymać, tak? To zaraz naprawię. Zaraz. Firanki są już powieszone, także decha jest rozłożona, firanki są powieszone i działam. Działam właśnie na tej płaszczyźnie.
Więc tutaj naturalna kolej rzeczy.
Oczywiście jeszcze odwiozłam Julii do koleżanki, zawiozłam.
Gdyby w tym roku wyszedł nowy farming w listopadzie, można sobie zacząć robić, no bo teraz będę do premiery nowego farminga, ale jak on wychodzi jakoś w przyszłym roku,
No dobra, a teraz już jemy. Antosiu idzie jeść? Tak? To idziemy jeść. I u nas już po obiedzie. Brzuchy wszystkim ponakarmiałam, a teraz idziemy, to znaczy ja idę, a wy idziecie razem ze mną, bo sobie zamówiłam coś. To nie jest żadna współpraca, tylko po prostu to jest moje takie zamówionko. Zaraz Wam pokażę oczywiście co i jak, tylko najpierw muszę sobie zrobić porządek, bo tutaj jest masa klocków narozkładana, więc już robię porządek, stawiam Was i otwieramy przesyłkę. Dobra. E, zamówiłam sobie z Intymna, tak?
Primod Intymna. Tak, tak sobie zamówiłam. Zaraz Wam pokażę, co sobie zamówiłam. E, o, ostatnio to powiem Wam, że dawno nie robiłam takich zakupów. E, ogólnie może sobie najpierw otworzę, zobaczę, jak to wygląda, a pudełeczko wchodzi, papierki i, i dobra, i wszystko jest zapakowane. Paragon, żeby nie było. Też mam fakturę, także żeby nie było, także też jest. I e, już Wam pokazuję, co ja tu jeszcze mam. Jakieś ulotki, dwadzieścia pięć procent przy zakupach za dwieście pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia procent przy zakupach za sto złotych. Oczywiście tutaj mogę Wam pokazać te kody rabatowe. Jak macie ochotę, to możecie sobie skorzystać z tych kodów rabatowych, kto tam sobie chce, bo ja już raczej kupować tutaj nic nie będę. I tutaj co tu jeszcze mam? A jeszcze mam jakiś sklep, ale no to ten sklep to mnie na pewno nie interesuje. Nie wiem, czy Was interesuje taki sklep dyskretny, sklep erotyczny od intymna kropka p l. Tylko teraz ekstra rabat trzydzieści procent. Matko kochana. No ja na pewno z tego nie skorzystam. Dobra, ale to nie o tym. Więc muszę Wam powiedzieć, że ostatnio sobie posiedziałam na internecie. Ogólnie to chyba e, bardziej tak zmobilizował mnie jeden komentarz. E, to znaczy nie był ten komentarz, wiecie, jakiś obraźliwy czy coś. To nie, nie, to nie mogę powiedzieć. Bo normalny był ten komentarz. Bardzo normalny, nie? To chyba był od Moniki Kot. E, tam jakaś, nie wiem, pokazywałam Wam, no tam moją taką stylówkę, wiecie, nie? No i tam powiedziała właśnie, że wszystko fajnie wygląda, ale żeby zainwestować w lepsze biustonosze, tak było napisane, nie? No. No oczywiście tam wszystko było ok napisane, nie? Powiem Wam, że ja już da- bardzo dawno nie kupowałam takich droższych biustonoszy, to znaczy te nie były droższe. Oczywiście ja Wam tutaj wszystko zaraz powiem, ile co kosztowało, bo tutaj wszystko mam napisane. Także tu mam wszystko napisane i zaraz Wam wszystko powiem, co ile kosztowało. No i właśnie, yy, ogólnie to powiem Wam taką historię jeszcze. Ogólnie to ja bieliznę zawsze kupowałam u takiej mojej jednej ulubionej, nie wiem jak ona się nazywa, tak poprawnie wiecie, ten taki sklep typowo z bielizną. Mm, to musiałabym sobie wygooglować nazwę. Mogę Wam oczywiście polecić ten sklep, bo ten sklep mieści się w Lublinie, na ulicy Żelazowej jeden, nazywa się Kredens i prowadzi go Jola. I ona zawsze mi sprzedawała właśnie bieliznę, ale powiem Wam tak, no ceny wiadomo, że poszły w górę.
No i ja odstąpiłam od tamtych już, bo już dawno u niej nic nie kupiłam. Przerzuciłam się na Pepco i na Sinsay. Ogólnie dzisiaj też mam Sinsay i Wam powiem, że, że nie jestem zadowolona ani biustonoszami z Pepco, ani biustonoszami z Sinsay, bo byłam przyzwyczajona właśnie do tych takich droższych i lepszych, jakościowo i wizualnie. No ale tak jak Wam mówię, no teraz no to yy, u Joli to nie wiem po ile by były, na pewno powyżej stówy, jak nie więcej, nie? Ale znalazłam sobie właśnie, wyświetliła mi się reklama w sobotę, yy, bo chyba to był taki luźniejszy dzień. Ja mało wtedy też nagrywałam, coś robiłam, już nie pamiętam co. Yy, I wyświetliła mi się reklama, jak grzebałam w internecie. I weszłam sobie na tą stronę. I ku mojemu zaskoczeniu właśnie mieli promki na biustonosze i na majtki. Majtek nie kupowałam, bo ja majtki kupuję, to już Wam powiem od razu, w H M-ie, zwykłe bawełniane i takie najlepiej lubię. W takich się najlepiej czuję. A y, z promki na biustonosze oczywiście skorzystałam i y, zamówiłam w sobotę, a przyszło to w środę. W środę przyszło zamówienie, trochę trwało, bo tam od razu było napisane, że do trzech dni roboczych potrzebują na, no, na zrobienie zamówienia. I już Wam teraz pokazuję. Ja mam wszystkie biustonosze w rozmiarze osiemdziesiąt pięć D, tak? Zaraz, bo już nie wiem nawet jakie ja zamówiłam, Wam powiem szczerze. E, nie, przepraszam bardzo, siedemdziesiąt pięć D, siedemdziesiąt pięć D, wszystkie mam zamówione. Ale Wam powiem, czy ta miseczka jest taka duża jak na D, bo te na przykład Sinsay to nie podobają mi się, bo właśnie mi tutaj wszystko to, no tak jakoś, no tak nie, nie, nie bardzo mi się podobają. Sinsay mam siedemdziesiąt pięć C, więc są trochę chyba za małe, a te są e, siedemdziesiąt pięć D, ale czy ona taka wielka jest ta miseczka, to bym Wam nie powiedziała. Ale biustonosze są naprawdę bardzo ładne, jakościowo wykonane. Wszystkie mają tutaj poduszkę. Tej poduszki, no niestety, ale nie można tutaj wyjąć. No ja tego mierzyła oczywiście tutaj nie będę na pewno, bo tu nie ma takiej opcji, ale i tak przecież wszyscy, wszystkie z tego korzystamy i nosimy to, wiadomo, pod ubraniem. Więc dlaczego miałabym Wam nie pokazać? Także jakość wykonania biustonoszy jest naprawdę zadowalająca. Mają, wiadomo, szerokie tutaj pasy na trzy haftki. Także tak się prezentuje i to nie jest właśnie czarne.
Z taką tutaj koronką, no nie wiem, coś takiego. Także myślę, że tu będzie dobry, gorzej właśnie z tą miseczką, bo ja myślałam właśnie, że ta D miseczka, no to będzie taka, wiecie już, no, jeszcze większa. I to jest biustonosz, jak on się tutaj zowie. Gdzie mam to pudełko? Tu mam. E, Eurydyka. I za tą Eurydykę zapłaciłam czterdzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i ona była przeceniona, chyba powyżej stu złotych kosztowała. Także no powyżej stu złotych to trochę szkoda kasy na biustonosz, a że kosztował właśnie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, dlatego go sobie zamówiłam. Jeszcze nie wiem właśnie w ogóle jak ze zwrotami, bo powiem Wam szczerze, że tego nie doczytałam. Więc pierwszy jest taki. Pierwszy jest taki i powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Kolejny jest też coś takiego. Więc to jest coś takiego i to jest Margaret. Margaret już ma inne opakowanie. O, też jest bardzo ładny. Z tym, że tutaj ma już zapięcie na trzy, na dwie haftki. Ma takie trochę mniejszy tutaj ten pas. Też ma poduszki. I też Wam powiem, że ta miseczka to tak wizualnie, to ona aż taka duża, to to nie jest. Więc no tutaj właśnie będzie no taki trochę mały problem. Ale wizualnie też bardzo ładny, taki beżowy, delikatny. Myślę, że do takich jakichś jaśniejszych, białych bluzek coś takiego będzie fajnie wyglądał. I poduszki się... O, tutaj się poduszki wyjmuje. Także tu można sobie poduszkę wyjąć. Proszę bardzo, poduszka tutaj jest wyciągana. I ten mi się też bardzo podoba. No i plus za to, że można sobie to wyjąć. Bo w sumie ja tak bardzo usztywnianych to też nie lubię. Dobra. I ten ma tutaj taką jeszcze dodatkową koroneczkę. No wiadomo, te ramionczka regulowane. Tutaj też obszyte są koronką. I za ten biustonosz zapłaciłam za Margaret. Za Margaret zapłaciłam trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i on był przeceniony. To najwyżej Wam napiszę tutaj na filmiku oryginalną cenę i tą przecenioną, bo też kosztował coś koło stu złotych. Mi się wydaje, że ten właśnie był najdroższy i ten kosztował ponad sto złotych. O, muszę schować te poduszki, bo zaraz je pogubię. W razie jakbym chciała zwracać, nie? Chociaż ja to bardziej kupiłam z myślą nie zwracać, aniżeli zwracać, bo naprawdę te, te z Sinsay to mi się nie podobają. Kolejny jest taki, także ten już jest tak inaczej zapakowany. Bardziej tak ekskluzywnie bym powiedziała. No i ten jest taki bardziej kolorowy.
Ten też będzie miał wyciągany. Ten ma już tutaj inne w ogóle całkiem zapięcie, bo jest całe z koronki, nie ma już takiej materiałowej wstawki. Też ma dwie haftki z tyłu, także tył prezentuje się tak, koroneczka taka delikatnie żółta, myślę, że pod takie mm, jasne ubrania będzie, e, kolorowe, jasne ubrania będzie jak najbardziej na tak. Poduszeczka też się wyjmuje, też jest właśnie to wielki plus, bo można sobie wyjąć, no i wtedy też się troszeczkę powiększa ta miseczka. E, tutaj ma taką delikatną jakąś koronkę, ogólnie też jest bardzo ładny, kolorowy i naprawdę mi się też podoba. I za ten biustonosz, on się nazywa Ewena, i za Ewenę zapłaciłam też trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc to jest kolejny. I ostatni już. Ostatni jest biały, bo białych to powiem Wam, że bardzo dawno nie kupowałam, tak z tego typu, z takich tych droższych biustonoszy, że tak powiem. E, mam z Pepco, ale ten z Pepco ma bardzo duże poduszki, które mi jeszcze bardziej powiększają i to mnie naprawdę bardzo denerwuje. E, no i tyle Wam powiem, dobra. On też ma, plus ma za to, że ma wyciąganą tą poduszkę dodatkową. Jest cały biały, z taką delikatną koronką. E, tutaj ma jeszcze takie dekoracyjne jakieś kokardki, ale ogólnie jest bardzo dobrze wykonany. I tutaj też jest na zasadzie takiego delikatnego połączenia. Mam nadzieję, że to się nic nie poprzerywa. E, ramionczka są regulowane. E, z tyłu już nie ma koronki, tylko jest taka siateczka. Ta siateczka chyba była gdzieś też tutaj, zaraz to pogubię wszystko, nie? E, tak, ta siateczka była też i tutaj na tym. E, ten ty chyba jest taki inny, trochę bardziej podobny, e, porządniejszy, ten czarny. Także ten czarny właśnie na pewno będzie powyżej stu złotych kosztował, bo on tu w ogóle ma szersze to wykończenie. Nie, też ma taką siateczkę. No, także ogólnie to mi się też bardzo podoba i ten biały też oczywiście zapinany jest na dwie haftki z tyłu. Myślę, że będzie wszystko tutaj dobrze podtrzymywać. Oczywiście przymierzę to już sama ze sobą na spokojnie, ale pokazałam Wam. I on kosztował również trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I taki to właśnie jest mój łup. No oczywiście nie wiem, czy dziękować tej osobie, która <laughs> mnie, można powiedzieć, zmobilizowała do tego i dała do myślenia, bo faktycznie, ale mm, To yy, pewnie bym znowu poszła do Sinsay kupić albo, albo coś, chociaż, albo do tego Pepco, chociaż no nie jestem zadowolona. No ale na pewno powiem Wam, że powyżej stówy to by mnie nie było stać, żeby sobie kupić. Zresztą wiecie, że ja jestem człowiek oszczędny. Yy, tutaj bym Wam pokazała, ale tutaj jest, że Was tutaj nie ściemniam, więc Wam pokażę, żeby nie było widać adresu. O, także nie ściemniam Was, proszę bardzo, tyle kosztowały. Oczywiście możecie sobie wejść, zobaczyć, jak mi się uda, to Wam podlinkuję. Oczywiście te wszystkie moje biustonosze, co ja tutaj zakupiłam. No i myślę, że naprawdę no, tańszych i dobrej, dobro, tańszych i w dobrej jakości to na pewno się nie kupi. Jak no tutaj, co ja sobie po prostu to znalazłam. Bo nawet i teraz y, chyba w Pepco to kosztuje już trzydzieści złotych, mi się coś tak wydaje. E, no w Sinsay trochę tańsze, bo ten, co mam teraz na sobie, e, tylko on jest bez drutów, także taki jest też średnio na jeża. Ja go sobie niedawno tu kupiłam. E, no i też jest taki trochę średnio na jeża. Mógłby być ciut większy, to ja to czuję właśnie, że mógłby być ciut większy. E, no ale właśnie chodzę w nim. E, teraz sobie poprzymierzam te, będę miała jakąś nowość. Mam nadzieję, że będą dobre. Oczywiście powiem Wam, czy są dobre i czy ze mną zostały. No i tyle. Tyle chciałam Wam pokazać. To, tak jak Wam mówię, to nie jest żadna współpraca. Ja to sobie po prostu zakupiłam sama, zapłaciłam też, żeby mieć właśnie już taką wymianę, bo wiadomo, co jakiś czas to też się przecież zużywa nowe właśnie.
No i trzeba sobie
Bo wiadomo, to się... O, jeszcze jakieś piórko czerwone. Matko kochana, skąd to piórko się tu wzięła? E, no, bo wiadomo, to się zużywa i co jakiś czas też trzeba właśnie zrobić i temu też wymianę. A że tak jak mówię, no u mojej znajomej bardzo, bardzo właśnie lubię tą moją gorseciarkę, biuskeciarkę, nie wiem jak ją nazwać, powiem Wam szczerze, nie, nie zastanawiałam się nigdy właśnie nad tym, jak się taka pani profesjonalna nazywa, ale mogę Wam właśnie, jeżeli jesteście z Lublina, to Wam serdecznie polecam właśnie Kredens na ulicy Żelazowej Woli jeden. I nazywa się pani właścicielka, nazywa się Jola. Nie wiem, czy Jola mnie ogląda, czy nie, więc serdecznie pozdrawiam. Zdradziłam Cię, zamówiłam sobie gdzie indziej trochę taniej. Niestety przykro mi bardzo, chociaż nie mówię, że ja do Ciebie nigdy jeszcze nie wrócę, jeżeli mnie oglądasz, bo nie wiem, czy mnie ogląda, nie? No. A na razie właśnie wyhaczyłam takie. Oby były dobre, nie? Bo tam to zawsze ona mi pomogła, doradziła i no i zawsze wychodziłam od właśnie od Joli zadowolona. A teraz Wam oczywiście polecam. Jak nie Jolę, to Wam polecam też ten y, intymna.
Sklep Intymna, ja go znalazłam na, na Instagramie, mi się wyświetlił, wyświetliła reklama i wtedy właśnie weszłam w nią i sobie zaczęłam szukać. Dobra, to tyle. Nie będziemy tutaj się więcej rozwodzić nad bielizną. Później sobie oczywiście poprzymierzam. A na razie uciekam do pielenia, a z Wami widzę się później. Mam nadzieję, że nie zgorszyłam Was takim widokiem bielizny, no ale uznałam po prostu, że fajny deal, e, ładna bielizna i uznałam, że nie ma się co wstydzić, bo i tak przecież każda z nas chodzi do sklepu i to też kupuje. A jak chodzimy właśnie do takiej pani, no to wiadomo, że tam czasami przymierzamy i no wiadomo, że przecież jak przymierzamy, no to pani nam wybiera, no to przed nią też się rozbieramy. Przynajmniej do bielizny, znaczy do biustonosza, nie? Dobra, także koniec wywodu, ja uciekam do pielenia, a do Was najwyżej się przyjdę odezwać, a jak nie, to przyjdę się z Wami pożegnać.